Dzień dobry, Marcin Piotrowski, podcast Literatura ze środka Europy. Zapraszam Państwa do prezentacji planu wydawniczego na październik dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Było kilka możliwości, co w tym październiku będzie i czas na podsumowanie wyników, ponieważ wiele zarzutów było do pracy komisji, to ja bez żadnego trybu pozwolę sobie powiedzieć, że wygrał Lajos Grendel. Jeżeli Państwo nie wierzycie w moje słowa, to porachujcie sobie sami te wyniki. I wtedy uwierzycie, uwierzycie. To też, to też zaczniemy ten miesiąc od książki Poświęcenie Hetmana. Będzie także powieść Dzwony Einsteina. Od Lajosza Grendela będzie także Szajka oraz jako czwarta książka będzie Życie w cztery tygodnie. Tymczasem co dalej? Powinna być pozycja z zestawu jazdy obowiązkowej, ale niestety w październiku tej pozycji nie będzie. A nie będzie dlatego, że na początku listopada czeka mnie bardzo przyjemna, niewątpliwie tak wierzę, podróż literacka do Bratysławy. A to dlatego, że dzięki wsparciu, które otrzymałem od Słowackiego Centrum Literackiego, będę miał okazję kilka dni w Bratysławie być i nagrać kilka, no kilkanaście to nie, ale dużych kilka rozmów ze słowackimi pisarzami i pisarkami, głównie z osobami, które pojawiały się już u mnie w ramach prezentacji literatury słowackiej, ale być może nie tylko, być może będą tam także twórcy, których jeszcze tutaj nie było. Natomiast, żeby do tego się przygotować, to ja po prostu potrzebuję poczytać. Oznacza to, że w październiku będę czytał głównie rzeczy słowackie, te, które już przeczytałem. Będę, no muszę się przygotować po prostu do spotkań z twórcami, ale będę też czytał rzeczy hehe, po słowacku, co już jest nieco większym, no nie chcę powiedzieć, że wyczynem, raczej objawem głupoty i Takiego nadmiernego chyba zadufania we własne możliwości. Tak czy owak, właściwie cały październik będę chciał czytać literaturę słowacką, przygotowując się do tego wyjazdu do Bratysławy. Na poziomie kalendarza wygląda to tak, że będą więc te cztery książki Lajosza Grendela. Być może zdecyduję się na wrzucenie czegoś jeszcze, no bo ja te książki, bądźmy szczerzy, czytać jakieś będę. Ale nie akurat tę jedną wielką, którą planowałem na ten miesiąc, czyli zbiór tekstów o przekładzie o nich tutaj. Tego w tym miesiącu niestety nie będzie. Poza materiałami książkowymi będzie rozmowa z Michałem Wirchniańskim, który jest tłumaczem literatury słowackiej i którego możecie Państwo znać z przekładów Juraja Kowaczyka i Michala Chworeckiego, książek, które u mnie były. Będzie także rozmowa z Miłoszem Waligórskim, który też jest tłumaczem rzeczy słowackich, rzeczy węgierskich i chyba nie tylko. I z Miłoszem Waligórskim będziemy rozmawiać o tłumaczeniu Petera Balko, o tłumaczeniu Lajosza Grendela, ogólnie o twórczości Lajosza Grendela także, więc takież tematy się tu pojawią. Będzie także w październiku rozmowa z Kin, która prowadzi kanał Kin Czyta. I będzie też podsumowanie miesiąca słowackiego, tego, który był poprzednio, czyli tego bodajże lipcowego, o ile dobrze pamiętam. I to są materiały, które pojawią się na podcaście, na kanale w październiku tego roku. Być może będzie coś jeszcze, być może zdecyduję się wrzucić coś z rzeczy słowackich, które będę czytał, ale wątpię, dlatego że przeczytanie to jedno, a nagranie i zmontowanie materiału to jest czasami więcej czasu niż przeczytanie książki. Przepraszam za to, że nie ma rzeczy, które obiecałem, ale może będą inne, ciekawsze później przez to. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę, dziękuję za słuchanie. Zapraszam do wylewania żelów na... do wylewania żalów i wieszania psów na komisji wyborczej. Ale no, taki mamy klimat, tak policzyliśmy, tak policzyliśmy, tak wyszło. Dziękuję, do usłyszenia.